Rawa jest jedną z najdziwniejszych rzek świata, jak głosi tytuł pewnego filmiku na YouTubie.
Prowadzi wody wprawdzie różnego pochodzenia, ale są to wody deszczowe, prawdopodobnie troszkę wód gruntowych, no i dużo ścieków.
Rzeka bardzo silnie przekształcona, zanieczyszczona, ujęta w betonowe koryto i można powiedzieć, że jest przykładem jednym z bardziej przeobrażonych rzek w Europie.
Co jeszcze różni tę rzekę od rzek naturalnych? Fakt, że koryto jest wybetonowane, że jest wyprostowane też, bo nie ma meandrów, nie ma zakoli, nie ma zakosów. I trzecia różnica, istotna bardzo, nie ma terenów podmokłych, nie ma takich terenów bagiennych, jakie Rawa miała w przeszłości, jakie no, praktycznie każda rzeka naturalna ma.
Jest to rzeka, która w toku rewolucji przemysłowej przeszła gigantyczne zmiany. Stała się ściekiem, stała się odbiorcą zużytych wód od fabryk, kopalń, hut, koksowni, a także ścieków komunalnych. Dlatego w dziewiętnastym wieku miasta zaczęły się odwracać od, od Rawy.
Miasto zdominowało rzekę, zepchnęło rzekę w niebyt, można powiedzieć, miejscami dosłownie, bo rzeka została wpuszczona w rury, jak chociażby na, w terenie źródliskowym, na terenie Rudy Śląskiej, Świętochłowic i Chorzowa. Więc w tej chwili no, przywrócenie w jakimś stopniu tej rzeki miastu jest możliwe.
Jeśli chodzi o problemy, które byśmy mieli do rozwiązania w kwestii Rawy, to przede wszystkim przywrócenie dobrej jakości wody, no i troszeczkę inne zagospodarowanie otoczenia rzeki, tak aby tą rzekę przywrócić miastu.
E, Można rozważać inny kształt, inne koryto, inne uformowanie koryta, może niekoniecznie w, takich, w takiej betonowej obudowie, może z pewnym y, piętrzeniem na pewnych odcinkach rzeki, może byłoby możliwe zrobienie jakiegoś rozlewiska, jakiegoś bypassu, takiego kanału ulgi jak gdyby. O tym można myśleć, ale to wszystko wymaga naprawdę rzetelnych badań, po to, żeby można było mówić o rozwiązaniach natury urbanistycznej, tak hydrotechnicznej i urbanistycznej.
Oczywiście nie da się tego zrobić w ciągu kilku lat, to jest praca, ja oceniam co najmniej na lat kilkanaście, jak nie więcej. Muszą się znaleźć na to przecież też odpowiednie środki. Ludzie, którzy będą mieli pomysł na to, jak to otoczenie Rawy ma wyglądać.
Wyobrażam sobie Katowice jako miasto, które otwiera się na rzekę, która staje się rzeką otoczoną zielenią, rzeką, wokół której Mogą funkcjonować, mogą żyć, istnieć różne gatunki ludzkie i nieludzkie.
Ja się bardzo cieszę z tego, że coraz więcej Rawy jest w przestrzeni publicznej, jest dużo dyskusji na ten temat. Natomiast po to, żeby ta rzeka stała się z powrotem przyjazna dla otoczenia, to musimy się umówić, że działamy.
Dlatego musimy dzisiaj rozmawiać, dyskutować, czasami też kłócić się na temat tej rzeki i głos humanistyki środowiskowej jest tutaj jednym z wielu ważnych głosów.